Dzień dobry, witam Was serdecznie. Zachwyceni naturą kolejny raz spotykają się z Wami w niedzielne przedpołudnie. Za chwilkę sprawdzę, czy jesteśmy, czy nas słychać, czy nas dobrze widać. Wiesiu to w tym momencie ustawia nas, żeby nie powcinało nam główek, bo nóżki są pod stołem. I na pewno dzisiejszy live będzie dotyczył dalszej, dalszego ciągu przygotowywania pierniczków. Przepis na pierniczki będzie zamieszczony w poście, żebyście mieli dokładnie to opisane.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Wiesiu.
Witam Cię, Aniu.
<laughs> Witam.
E, bardzo serdecznie witamy w naszym programie Zachwyceni Naturą. Niech jedzenie będzie lekarstwem, ale lekarstwo jedzeniem. I dzisiaj o tym dużo więcej powiemy. No ale przerwałem Ci.
E, tak, więc jeśli chodzi o pierniczki, przepis na pierniczki i na polewy będzie w poście zamieszczony, a za chwilkę pokażę lukrowanie, no i pokrótce powiem, jak to, co tam z nimi trzeba zrobić po wyrobieniu już tego ciasta, które, na, na czym ostatnio skończyliśmy.
Mhm. No, y, może dzisiaj y, przede wszystkim y, spróbujemy jeszcze raz, y, kolejny raz, ale może w inny sposób podkreślić, y, dlaczego akurat y, jedzenie y, nieprzetworzonego pokarmu, dlaczego akurat soki, y, dlaczego gotowanie, smażenie jest w efekcie zdrowotnym dla nas szkodliwe i dlaczego warto te pokarmy, które natura nam daje, spożywać przede wszystkim na surowo lub takie przetworzone w temperaturze do czterdziestu ośmiu stopni. Inspirujemy się przede wszystkim doktor Ewą Dąbrowską i zawsze polecamy jej kanał, żeby posłuchać, co ona mówi na temat właśnie spożywania warzyw, owoców, w ogóle całego tego tematu związanego z funkcjonowaniem organizmu dzięki dostarczaniu niezniszczonych minerałów, witamin. I żeby to docenić, to dzisiaj chcieliśmy właśnie zwrócić uwagę, że słuchajcie, dla, my no, jesteśmy już na przykład po soku z selera naciowego, oczywiście wcześniej płukanie ust olejem kokosowym, mycie zębów, picie jodu. Traktujemy to wszystko jako pokarmy, które Przede wszystkim nasz organizm nawadniają i powodują, że o wiele lepiej on funkcjonuje. W momencie, gdybyśmy na przykład rano wypili kawę, zjedli coś słodkiego lub na przykład coś smażonego, gotowanego. Dlaczego właśnie jest i dlaczego my zapraszamy do naszego, do naszej kuchni, do naszego sklepiku, dlaczego warto te pokarmy spożywać? Przede wszystkim jeżeli chodzi o soki, bo przypomnę, że przed sokami pijemy ocet jabłkowy rozcieńczony z wodą. I ocet jabłkowy, o occie jabłkowym bardzo często mówimy, on ma bardzo szerokie działanie i na układ pokarmowy, przede wszystkim zakwasza żołądek, ale <clears throat> wspomaga funkcjonowanie jelita cienkiego, ale również jelita grubego, jak i całego organizmu. Także jest to naprawdę bardzo ważny element. Picie octu jabłkowego z wodą. I ja myślę, że ocet jabłkowy w ogóle powinno się stosować częściej w ciągu dnia, nawet jeżeli mamy jakieś problemy na przykład zdrowotne, czy jakieś osłabienie, czy infekcje, to naprawdę warto właśnie pić ocet jabłkowy częściej niż raz tylko przed jedzeniem. Warto go pić kilkakrotnie w ciągu dnia, po to, żeby spowodować funkcjonowanie organizmu, który jest zdolny no, likwidować infekcje, stany zapalne i rzeczywiście funkcjonować o wiele lepiej na wyższym poziomie energii. To jeżeli chodzi o ocet. I teraz na przykład dlaczego soki? No soki wyciskane na świeżo w maszynie wolnoobrotowej, takiej, którą my tutaj polecamy, powoduje, że w tym soku mamy wszystkie witaminy, minerały nie, niezniszczone temperaturą, nie pasteryzowane, nie gotowane, czy w jakiś inny sposób no, poziom tych fitoskładników nie został obniżony. I dlatego takim podstawowym sokiem u nas jest jabłko i marchewka. I tu właśnie ja takie coś przygotowałem. Staramy się jak najmniej uruchamiać urządzenie, dlatego że dowiedzieliśmy się, że tutaj to nasze urządzenie nagrywające ma taką <clears throat> funkcję, że stara się wygłuszyć
Szumy.
szumy i wtedy dochodzi do przerywania głosu i tak dalej. Tak się może odbywać technicznie, więc w momencie, kiedy będziemy używać urządzenia, będziemy starać się mniej mówić, bo taką <clears throat> tutaj pomoc dostaliśmy techniczną. Wracając do tematu, no właśnie, jabłko, marchewka, to taka podstawa. Ja myślę, że To jest bardzo fajny sok. Jeżeli oczywiście jabłka damy więcej niż marchewki, to zależy też oczywiście od upodobań, od smaku, ale jest to przyjemny, słodki smak i bardzo też oczywiście marchewka, jeżeli ona jest też taka w smaku bardziej idąca w słodkość, to jest to niesamowita przyjemność picia takiego soku, ale jego wartości zdrowotne poprzez dostarczanie właśnie witamin, minerałów, beta-karotenu, tutaj również witaminy C i to wszystko, co znajduje się w jabłku, no otrzymujemy w super postaci wytłoczonej. I oczywiście do takiego podstawowego soku jabłko-marchewka zawsze polecamy dodać jarmuż. Tutaj mam przygotowany, oczywiście zielona pietruszka, no niesamowite bogactwo tutaj fitoskładników, witaminy C, jarmuż, zdolności oczyszczające. Oczywiście do tego papryka czerwona, ogóreczek.
Ogóreczek.
My pijemy właściwie w takiej kolejności, że najpierw pijemy sok zielony i tutaj jeżeli dodamy paprykę, można dodać również imbiru, brokuła, czy na przykład o broku jest tutaj akurat dzisiaj nie mamy, <clears throat> ale na przykład brokuł można, naprawdę bardzo ważny element również, czy na przykład surowego kalafiora i tak jak powiedziałem, można dodać imbiru. <clears throat> Kapitalny sok, to będzie około siedmiu ośmioskładnikowy, naprawdę świetny sok wzmacniający nasz organizm. My w drugiej kolejności pijemy tak zwany sok czerwony, on może mieć podobny skład, tylko dochodzi burak, ale można to zrobić na przykład jabłko, marchewka, burak, zielona pietruszka, jarmuż, na przykład seler naciowa. Jak najbardziej tutaj ta kombinacja zależy od własnej twórczości, od tego, co lubicie, jak lubicie, czego więcej, czego mniej, ale zwracamy uwagę, żeby te elementy występowały. Na przykład można również wcisnąć cytrynę, czy tą limetkę, tak? Czy jak to się nazywa?
Limonkę, tak.
Limonkę.
Burak bardzo lubi cytrynę, lepiej się wchłania, także fajnie właśnie, tak.
O właśnie, cytryna pomaga w wchłanianiu, oczywiście w funkcjonowaniu całego organizmu, w produkcji kolagenu. To jest bardzo ważne, żeby organizm lepiej funkcjonował.
Tak, i jesienią warto więcej tej cytryny, więcej tego witaminy C. Właśnie z warzyw, nie?
Tak, można po prostu wcisnąć ręką, można również włożyć do urządzenia, oczywiście obierając ze skórki najpierw.
Z tej żółtej, tylko wystarczy z tej żółtej.
Tak.
To białe można wci- może być wciśnięte, jak najbardziej.
Tak, właśnie. I, i to jest bardzo ważne. Poza tym, jeżeli chodzi o w ogóle dania witariańskie, właśnie na tym to polega, że dania witariańskie nie są przetworzone w temperaturze wyższej niż czterdzieści osiem stopni. I y, słuchając na przykład doktor Dąbrowskiej, no, można y, wyciągnąć właściwie proste wnioski, że przy takim systematycznym stosowaniu tego typu systemu żywienia po prostu organizm jest w stanie sam zlikwidować stany zapalne, stany chorobowe i no w ogóle wyjść na prostą. Jeżeli chodzi na przykład, bo pierwszym wielkim problemem w tej chwili jest otyłość, bo wynika ona właśnie z tego, że jest tak wiele pokarmów przetworzonych, pasteryzowanych, gotowanych, smażonych, pieczonych. Oczywiście jak się włączy telewizję śniadaniowe, to jest to, jak ja to zawsze mówię, ugotują, usmażą, upieką i jeszcze potem panierują i jeszcze włożą do oleju. Nie wiadomo po co, no po prostu żeby ten, przez ten moment jakiś tam smak uzyskać. To jest bez sensu, e, dlatego że e, natura daje tak przewspaniałe smaki, tak e, cudowne i takie e, wartości, właściwości, że tego po prostu nie ma sensu niszczyć temperaturą. To trzeba wprost powiedzieć i dlatego właśnie taka jest różnica między tym pokarmem witariańskim, który nazywamy pokarmem żywym, który jest lekarstwem tak naprawdę, a pokarmem, który proponują wielcy kucharze, różni ludzie, którzy uważają, że po prostu no, natura, no nie wiem, pomyliła się, czy jakiś <laughs> jest problem z tym. To jest odwrotnie. Właśnie taki, taki pokarm, jak najmniej przetworzony, czy jak powiedziałem, do czterdziestu ośmiu stopni, on e, nam służy w sposób e, rozwojowy, zdrowotny. I ja myślę, że e, takim podstawowym jakby papierkiem lakmusowym jest na przykład odporność. Odporność. Ja o sobie powiem tyle, że bardzo często jak spotykam gdzieś osoby w podróży i rozmawiamy na temat tej wielkiej sytuacji, która dotyczyła na całym świecie ludzi, że chorowali, umierali i tak dalej. Ja powiem wprost, ja nie jestem <clears throat> zaszczepiony i jak rozmawiałem z ludźmi, którzy no, się zaszczepili i tak dalej, ileś razy chorowali, zawsze zwracam uwagę, że ja nie. I przez te trzy lata ponoć miałem kontakt z wieloma ludźmi, z tysiącami ludźmi i nic się nie przytrafiło. Ja myślę, że to właśnie nie jest żaden przypadek, tylko to jest związane z tym sposobem życia, z tym sposobem żywienia, oczywiście również z uprawianiem sportu, z ruchem i to jest bardzo istotne również, żeby, to jest bardzo ważny element, żeby oprócz żywienia przynajmniej spacerować, to też jest bardzo dobre, dużą ilość spacerów w ogóle codziennie, najlepiej żeby robić to systematycznie lub co drugi dzień, tak żeby ten organizm jednak wprowadzić w ruch, żeby to funkcjonowanie organizmu poprawić właśnie poprzez ruch. Także na to zwracamy uwagę. A dzisiaj Ania dokończy temat ciasteczek i właśnie tutaj również w opracowaniu tego przepisu jest bardzo istotne ten element, że nie pieczemy pierniczków witariańskich w piekarniku, bo to właśnie by zniszczyło właściwie większość tych, oprócz tych smakowych jakichś elementów, które by pozostały, no to w zasadzie te wartości odżywcze, zdrowotne, no lecznicze byłyby zniszczone.
No tak.
Dlatego ja Ani tutaj oddaję głos, żeby na ten temat powiedziała, bo te pierniczki są jednym z elementów, bo my zapraszamy do naszego sklepiku. Ja chcę jeszcze powiedzieć, że po prostu teraz rozpoczynamy taki cykl, że będziemy zapraszać osoby, które mają, produkują, wytwarzają lub sprzedają produkty, które są właśnie nieprzetworzone, które służą zdrowiu i będziecie mogli to zobaczyć, posłuchać i jednocześnie też u nas one się pojawią do...
Będą to również kosmetyki, a kosmetyki, które my będziemy polecać, to będą takie, jak to w naszym gronie często się mówi, że to, czym się smarujesz, musi być na tyle dobre, że możesz to zjeść, więc my będziemy tutaj mieli takie kosmetyki, że możemy potem wziąć łyżeczkę i zjeść te kosmetyki. Może smakowo nie będą takie fajne jak nasze pierniczki, ale na pewno nikomu nie zaszkodzą, <laughs> także tym się kierujemy. I jeszcze do tego, co Wiesiu dodał, ja bym dodała tyle, że jak widzicie tą naszą wystawę tych warzyw, tych owoców, to nie trzeba być geniuszem, i żeby zdawać sobie sprawę z tego, że jeśli one mają tak intensywny kolor, tak intensywny aromat, a po gotowaniu bardzo często o, jakby zrobić z tego wszystkiego taki miks, jakiś gulasz, to to wyjdzie taki nieciekawego koloru, coś bez kształtu, bez zapachu i bez koloru, tak powiem. Czyli y, nawet y, ten kolor i ta jędrność tego, to wszystko y, po tym gotowaniu y, warzywo, owoc y, traci, więc y, wiadomo, że te właściwości, które są w środku, również nie wszystkie zostają zachowane. Tak zwane polifenole w przypadku na przykład brokuła genialnie oczyszczająco działają na, na poziomie komórki, czyli ale surowy, niegotowany. I teraz tak, my sobie czytamy w internecie na temat brokuła, że ma tyle właściwości zdrowotnych, że nic tylko go jeść. Potem bierzemy wodę, wkładamy go do, no jak do wrzątku, to jeszcze zachowa kolor, bo to takie myki są, żeby zachował kolor, to do wrzątku, ale po ugotowaniu, po polaniu bułeczką i masełkiem, czy sklarowanym, czy nie, no niestety ten brokuł już nie ma tych właściwości oczyszczających, co jest najważniejsze. On blokuje rozwój komórek nowotworowych, wręcz odcina od dostępu do jedzenia, że tak powiem, komórki nowotworowe, przez to one umierają, więc nic tylko jedzmy te brokuły, jedzmy te bardzo intensywnie zielone warzywa, a wcześniej zapijajmy to octem, ponieważ ocet również działa i oczyszczająco, i dożywiająco, i przeciwcukrzycowo, i to, co, o czym rozmawialiśmy ostatnio, więc nie przetwarzajmy, bo jedna rzecz jest taka, że to jak najwięcej war- wartości, w ogóle wszystkie, które się, które można uzyskać, uzyskujemy, nie przetwarzając, tylko jedząc na surowo. To możemy zmiksować, zblendować, pokroić i tak dalej, ale nie podgrzewajmy, nie smażmy, dlatego że ten organizm nam się po prostu potem odwdzięczy. A jeszcze jedna rzecz, jeśli jemy surowe rzeczy, szybciej mamy impuls, taki impuls do mózgu idzie, że jesteśmy już najedzeni, ponieważ jak wypijemy sok, tam jest bardzo dużo minerałów, witamin, organizm już jest dożywiony, do tego dołożymy jakieś sałatki, surówki, to mamy szybko impuls, że jesteśmy najedzeni, więc nie jemy tego tak dużo, jest mniej posiłków, one są mniej obfite i de facto dużo mniej pieniędzy wydajemy na jedzenie niż wydawaliśmy do tej pory. Mamy, my na przykład mamy ogromne oszczędności, mimo że pozwalamy sobie na owoce nawet droższe w ciągu całego roku, dlatego tylko, że tych posiłków jest mniej, te posiłki są bardziej treściwe, jesteśmy lepiej dożywieni, już nie wspomnę o, o tabletkach, lekarstwach i w ogóle jeżdżeniu do lekarza, gdzie to są tak wysokie pieniądze teraz, o, to, to, to skokowy wręcz wzrost, jak było stówka do wizyta, tak jest dwieście, za chwilę będzie trzysta i tak dalej. Jeżeli my nic nie zrobimy z tym, to nadal będziemy chodzić do lekarza, kupować tabletki i zabraknie nam na jakiekolwiek jedzenie, więc trzeba się opamiętać i coś zrobić. My jesteśmy tu po to, żeby Wam powiedzieć, jak to zrobić, a dlaczego? A no właśnie dlatego, żeby być zdrowym, zadowolonym z życia, mieć dużo oszczędności, a jeszcze właśnie zamieszczę też posta, bo zaczęliśmy pod okiem profesjonalistki rozciągać nasze ciało, właśnie żeby zadbać o to, żeby każdy mięsień, każdy ścięgno, żeby to wszystko ukierunkować. I jeśli chodzi o ten rozwój, znaczy o ten ruch, o te rozwój fizyczny, również będziemy kładli teraz większy nacisk na to, żeby Wam też pokazać, jak można do spaceru dołożyć ćwiczenia rozciągające, bo sam spacer nie wystarczy, bo ja chodzę, spaceruję bardzo dużo, a czuję, że potrzebuję jeszcze ponaciągać, porozciągać, żeby uruchamiać pewne elementy swojego ciała, pewne partie mięśniowe.
Fizyczny.
A teraz wracam do pierniczków, bo pierniczki są również surowe i ostatnio skończyliśmy na tym, tak to obecnie wygląda. To jest datka, ta,
Nie skończyliśmy ostatnio na tym, że była kulka, było ciasto.
że była właśnie, że była kulka, było ciasto, no i było pytanie, co dalej. A dalej to było tak, ja tylko chciałam na chwilkę pokazać, jak to wyszło.
To e, ciasto po wyrobieniu było bardzo mocno, e, to było takie miękkie, bardzo plastyczne. Na chwilkę włożyłam do lodówki, ale na tyle, żeby ono nie było całkowicie twarde, tylko takie bardziej elastyczne. Rozwałkowałam w sposób tradycyjny, wiadomo, wałkiem do ciasta. Wcześniej posypałam trochę mąką kokosową, żeby mi się nie przykleiło do deski i do, do wałka. I potem normalnie wycinałam, tak jak konwencjonalnie pierniczki się wycina, bez problemu to wychodzi. Grubość ciasta gdzieś około, ja wiem ile to jest, z pół centymetra, to już musicie z...
cztery pięć milimetrów, no.
No tu ma trzy, a tu ma pięć, także jak, jak na choinkę przystało, dołem jest szersza, górą <laughs> jest cięższa, cienka.
Tak. No i świetnie. W żołądeczku się wszystko wyrówna.
W żołądeczku się wszystko wyrówna. I oto i po wy, wykrojeniu tych yy, pierniczków ja włożyłam je do dehydratora i suszyłam <clears throat> je dość długo, ponieważ tak yy, łącznie, bo sprawdzałam oczywiście, bo tak jak mówiłam, to ja testuję ten przepis. Gdzieś około dwunastu godzin one były w tym dehydratorze. Na ten moment jest taka konsystencja już dość fajna, fajnego takiego ciasteczka. I jeśli ktoś lubi twardsze, no to musiałby troszeczkę dłużej suszyć.
Tak, ale mówiłaś o tym, że tutaj dlatego, że kokos, bo trzeba zwrócić uwagę, że był kokos i w temperaturze tych czterdziestu ośmiu stopni suszyłaś, tak?
Tak, tak, bo tu jest, tu jest taka sytuacja, że ten akurat przepis, tak jak mówiłam, ja nawet nie wiem skąd ja go mam, postanowiłam z Wami wspólnie go przetestować.
A co się dzieje? Tak, ale do rzeczy, mówmy do rzeczy.
I już mówię tu rzeczy.
Mhm.
Wspólnie z Wami przetestować i bardzo mi nie pasował ten kokos pod względem sposobu potem obrabiania, dlatego że kokos ma to do siebie, że w temperaturze załóżmy powyżej dwudziestu trzech czterech stopni on się rozpuszcza, jest płynny jak woda, a w momencie kiedy jest poniżej tej temperatury robi się bardzo sztywny i twardy. I teraz tak, ciastka, które są z olejem kokosowym, to uważam, że powinny iść do lodówki, w lodówce być schłodzone i w ten sposób je jeść, czyli to będzie taka forma już gotowa. A te, które będą suszone, to ja bym tutaj albo zamieniła olej, albo drastycznie ograniczyła ilość, bo była mowa, ostatnio robiłam te ciastka dwieście gram tej mąki i było około dwóch łyżek oleju kokosowego, dałabym pół łyżki, albo w ogóle zamieniła na inny olej, który nie daje aromatu, który do słodyczy się nie nada. Na przykład bym zamieniła na olej słonecznikowy, bo słonecznik daje fajny taki orzechowy posmak i nawet bez...
Czyli łyżkę tego oleju słonecznikowego?
Ja bym tam nie przesadzała z tym olejem, tak trzy czwarte łyżki to maksymalnie, ponieważ widzę, że to ciasto nie, nie ma takiej potrzeby, żeby, żeby tam dodawać.
Mhm.
Ewentualnie zamiast, jakby nie chciało się kleić, to bym wolała dodać tutaj daktyle, zamiast części mąki, te, miodu, ponieważ daktyle mają tą możliwość zlepić to ciasto. I wtedy te ciasteczki, te pierniczki uważam, że byłyby super fajne i w suszeniu, nie, nie, daktylu byś nie wyczuwał, tylko po prostu one by spowodowały tą kleistość tej masy, że one by się skleiły i wtedy na pewno w dehydratorze.
Mhm. Daktylowe. Mhm. To znowu jest kwestia proporcji.
E, tak, no ale te proporcje, słuchaj, e, e, to jest tak, dziewięćdziesiąt dziewięć procent rzeczy, które my jemy i które, którymi częstuję ludzi i, i od nas kupują, to są moje przepisy, ale ja się na czymś wzoruję i na przykład biorę taki przepis, już mam jakieś doświadczenie w tych produktach i widzę, że któryś produkt tak nie do końca jest przemyślany. Ja to podmieniam i wtedy ten przepis swój tworzę na tej podstawie, czyli jeszcze tam pokombinuję i Wam przepis w poście, tak, według, te, według własnego smaku, wyobrażenia i w poście Wam już gotowy przepis taki sprawdzony, że faktycznie jak to się zrobi z takimi proporcjami, to to będzie smaczne, będzie wiadomo, ile czasu się suszy i będzie wiadomo, że to się suszy, a nie, nie chłodzi, bo to są dwa takie różne możliwości.
Poprawiasz według własnego... A powiedz, po wyciągnięciu z lodówki one mogą troszeczkę postać, żeby znowu ciepła nabrały, żeby nie jeść takich schłodzonych.
E, tak, mo- mogą, ale, ale jeżeli tak, <laughs> jeżeli teraz będziemy się zalecać, znaczy kierować zaleceniami pod tytułem w domu mamy piętnaście szesnaście stopni, bo więcej nie potrzebujemy. Jeśli będziemy tak mieć w mieszkaniu, no to, to spokojnie mogą stać długo.
To my mamy więcej.
A jeśli my mamy więcej, no to ja bym zale- bardzo szybko one łapią temperaturę. Czyli tak, przyje, mają, załóżmy przyjść goście, czy mamy ochotę my sobie zjeść, to ja wiem, tak takie dwadzieścia minut wcześniej wyciągnąć. One się będą przyjemnie o temperaturze otoczenia, a jeszcze się nie zrobią miękkie.
Mhm.
I wtedy lukier, to wszystko będzie funkcjonować tak jak trzeba.
Czyli rozumiem, że jeszcze temat zamiany tego oleju to jest w trakcie pracy.
E, tak, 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 tak.
Świetnie, to jest proces.
To jest proces, ale to jest tak, jak już się zrobi taki przepis, to jest tak jak od babcia, prababcia i ktoś tam przepis na pierniczki miał i był on bardzo fajny, sprawdzony i sobie przekazujemy przez pokolenia. Tak samo, żeby dopracować jakiś przepis, właśnie też trzeba tak go stworzyć, żeby on właśnie dobrze się suszył, dobrze był smaczny i w przechowywaniu też do, do, do zrobienia.
Ja mam do Ciebie pełne zaufanie i wiem, że to będzie super dopracowane.
Także
Chciałem jeszcze powiedzieć, czyli ta, czy to będzie taki olej, czy to będą daktyle, czy będą różne pierniczki, o może takie i takie, to się jeszcze okaże, ale będą one również możliwe, bo zbliżają się święta i rozumiem, że ten, to danie będzie również jakimś takim flagowym daniem świątecznym, tak?
mhm. Tak. Tak, koniecznie, bo pierniczek, ten aromatyczny, korzenny smak po prostu My, my go potrzebujemy, on jest też fajny zdrowotnie, ponieważ nas rozgrzewa i właśnie o to chodzi zimą, więc to musi być.
U nas. Bo co w środku mamy jeszcze raz? Mamy mąkę
Mąkę migdałową, orzechy włoskie i do tego było dołożone olej yy, i miód, olej yy, kokosowy i miód.
kokosowy.
I na przykład tutaj właśnie yy, i przyprawa korzenna, czyli tam był cynamon, yy, kardamon, goździk, odrobinka goździka, takie typowo przy, korzenna przyprawa piernikowa.
Mhm. I cynamon, tak też?
Jest ogólnie dostępna, można ją kupić praktycznie wszędzie, więc nie musicie sami, sami jej tworzyć, możecie po prostu się posiłkować. I to jest wszystko, jeśli chodzi o ten przepis. Ja tak jak ostatnio Wam powiedziałam, kolorystycznie ja lubię brązowe pierniczki, więc na pewno następne będę robiła z kakao, naszym przepysznym kakao, żeby były właśnie takie bardziej wysycone. To, to ja bym tak sobie.
Mhm, Okej, czyli będziemy mieli. A tutaj już mamy pierniczek taki inny.
Yy, tak. Taki inny, taki inny od innych, dlatego że tak jak mówiłam, ja będę jeszcze robiła yy, do tego, jak to się mówi? Yy, polewę? Nie polewę. Uciekło mi teraz słowo.
E, lukier.
Z lukrem, o, pierniczki z lukrem, a tutaj na przykład mam pierniczek i zrobimy go z czekoladką. Czekoladka wyszła taka bardzo aromatyczna, gorzka, o, tak, i położymy na tym na przykład migdałka. I ten migdałek się przyklei i będzie o takie, takie fajne, taki fajny pierniczek. Drugą polewę zrobiłam lukier, zrobiłam, to jest na bazie nerkowca z cytrynką, czyli to taki do tego słodkiego pierniczka taki aromaty, aromatyczny, fajna taka nutka cytrynowa, uważam, że będzie też super fajna. I do tego damy orzeszki laskowe.
Mm.
I po zastygnięciu to po prostu będzie,
Orzechy polecamy wymoczyć.
orzechy są wymoczone i następnie wysuszone. Ja sobie po prostu, korzystając z tego dehydratora naszego, właśnie susząc chlebki czy coś innego, to przy tej okazji suszę różne takie rzeczy, więc moczymy orzechy zawsze, a później susząc chlebki czy coś innego, ja suszę sobie te orzeszki również. O, i wykorzystuję tą, tą możliwość wysuszenia. Tak samo pierniczki. Nie przerażajcie się tym, że pierniczki trzeba suszyć tak długo, ponieważ warto wtedy pomyśleć, co jeszcze mam do ususzenia i te pierniczki suszyć tym czymś, bo załóżmy pierniczków mamy ze trzy tacki, a resztę możemy sobie mówić, czy tam chleb suszyć, czy jakieś jabłuszka, czy gruszki, obojętnie co tam, co tam, jaki macie plan, to po prostu wykorzystać to i nie, znowu nie narzekać, że to jest drogo, bo na przykład do piekarnika takie pierniczki wkładamy na pół godziny, czy tam czterdzieści minut, na sto dwadzieścia czy tam więcej stopni i one twardsze będą szybciej, ale nam nie chodzi o to, żeby to było twarde, to ma być zdrowe i dlatego myślmy o tym, żeby rozwiązywać te problemy I żeby to, to jedzenie mieć maksymalnie nieprzetworzone, bo każde przetworzenie, każde gotowanie powoduje, że w naszym organizmie się procesy zapalne uruchamiają. Gros z nas już ma problemy z chorobami zapalnymi, takie lub inne. Jedni, jedni mają problemy ze stawami, inni mają problemy z czymś innym, więc unikajmy tego, unikajmy, jeżeli można, to po prostu róbmy to na surowo i zaglądajcie do nas, pytajcie.
Czyli zapraszamy, zapraszamy do naszej kuchni witariańskiej, Zachwyceni Naturą.
Tak.
Zapraszamy do tego, żebyście nie piekli, nie gotowali, tylko właśnie zastosowali suszenie na przykład w dehydratorze albo takie przetworzenie tego produktu, żeby dostarczyć to, co zdrowe, to, co potrzebne organizmowi. Także zapraszamy. Myślę, że w każdym z odcinków coś nowego będzie i będziemy kolejne ciekawe dania przedstawiać. A więc smacznego i na zdrowie.
Na zdrowie, słuchajcie, bawmy się tym, co robimy, bądźmy zdrowi, stosujmy jedzenie jako lekarstwo. Niech jedzenie będzie lekarstwem, lekarstwo niech będzie jedzeniem i zapraszamy do nas.
I do usłyszenia, do zobaczenia.
Do usłyszenia.